O, siemanko, siemanko, co tam u was słychać? Nie no, żartuję, przecież to pytanie jest kurwa kretyńskie, nie wiem czemu tak dużo youtuberów je zadaje, skoro ewidentnie nie można na nie odpowiedzieć. Ale w każdym razie, posłuchajcie, nie wiem, posłuchaj albo posłuchajcie, nie wiem, czy ktokolwiek to ogląda, szczerze powiedziawszy, ale to jest mój kanał, to jest mój kanał. Ostatnio postanowiłem, że założę kanał na YouTubie, ponieważ czemu nie? Miałem ostatnio taką srakę myśli, taką naprawdę wielką srakę myśli i czy jest jakieś lepsze miejsce, żeby się tak wysrać na innych ludzi niż YouTube? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że jestem idealnym człowiekiem na idealnym miejscu. Ale o czym będzie ten kanał? No cóż, ten kanał będzie o anime, o tych chińskich bajkach, wiecie, kreskówkach. I będzie co jeszcze będzie na tym kanale? Te czarno-białe kolorowanki takie, wiecie, te takie komiksy Made in China. Też pewnie będziemy o nie zahaczać, będziemy o nich rozmawiać. Będzie cool, naprawdę, będzie cool. Więc co, no witam was na tym moim trash channel. Brzmi to właściwie jak Disney Channel. A więc możesz tutaj kliknąć w ten filmik tutaj, w ten albo w ten. Nie wiem właściwie, jak to działa. Pewnie tutaj coś się pojawi, albo nie wiem, może się nic nie pojawić. Jest na to taka szansa. Mam nadzieję, że spędzimy cudowne parę następnych lat, miesięcy albo tygodni. Tak, zobaczymy, jak to będzie. I mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy, do tego czasu i będzie klawo, naprawdę. Naprawdę, naprawdę mam taką nadzieję. A więc co ja mogę powiedzieć? Do zobaczenia w następnym filmie. Dobra, kurwa, mam już dosyć, nagrywam to po raz 10. Koniec, kurwa, spierdalać, już koniec. Ja pierdolę.